Witajcie! Nasze ogrody są często odwiedzane przez wiele gatunków owadów. Nie wszystkie są naszymi sprzymierzeńcami. Wśród nich mogą znaleźć się te, które wyrządzą potężne szkody, takie jak ćma bukszpanowa, przędziorki, mączliki, wełnowce, mszyce, gąsienice czy nawet poskrzypka liliowa. Co zrobić, aby dać sobie z nimi radę? Tu z pomocą przychodzi SUBSTRAL z rodziną produktów Polysect Naturen. Zacznijmy od koncentratów. Są one niezwykle wydajne i skuteczne dla większości niepożądanych gości w naszym ogrodzie, balkonie czy na tarasie, co sprawia, że produkty oparte na naturalnych składnikach są tak skuteczne. Większości z nas kojarzą się jakiekolwiek opryski z ciężką chemią, gdzie trzeba założyć odpowiedni kombinezon, niemalże maskę i co najmniej przez 2 tygodnie nie wchodzić do ogrodu. Nic bardziej mylnego. Jak wszystkie dziedziny życia, ogrodnictwo idzie do przodu, zatem stare metody związane z opryskami są już przeszłością, po prostu są nieaktualne. Badania nad tymi koncentratami trwały kilka lat. W efekcie tych badań powstały preparaty oparte na naturalnych składnikach, działające kontaktowo i powierzchniowo. Ale co to właściwie znaczy? Już wyjaśniam. Działanie powierzchniowe polega na wykorzystaniu oleju rzepakowego, który pokrywa cienką warstwą szkodnika, uniemożliwiając mu oddychanie. Z kolei za działanie kontaktowe odpowiadają ciekawe związki, pyretryny, związki, które paraliżują owada i osłabiają jego układ immunologiczny. A czym są pyretryny i czy są dla nas bezpieczne? Tak, oczywiście. Są to nic innego jak związki oparte na wyciągach, ekstraktach z chryzantem, czyli tych złocieni, które na jesieni pięknie wyglądają w naszych oryginalnych kompozycjach. A ekstrakt z nich jest silnym, naturalnym środkiem owadobójczym. To dzięki tym dwóm składnikom preparaty te są nadzwyczaj skuteczne. Nie byłbym sobą, gdybym choć trochę nie wspomniał o tych niepożądanych owadach w naszym ogrodzie oraz nie zwrócił uwagi na ważny aspekt, jakim jest ochrona naturalnymi preparatami. I weźmy na przykład taką ćmę bukszpanową. To nazwa robocza, szanowni państwo, w Polsce pojawiła się w 2012 roku, a znana jest już od połowy XIX wieku, gdzie do Europy dotarła w połowie XX wieku i sieje spustoszenie przeważnie na roślinach z rodziny bukszpanowatych. Bukszpan przede mną jest, wiele gatunków właśnie Te gąsienice, czyli stadia larwalne, atakują bukszpan pod spodniej stronie listków, dostają się takie motyle, bo przecież to jest jeden z ciekawszych motyli z rodziny wachlarzykowatych i składają jaja. 2-3 pokolenia w ciągu roku, więc to jest dużo. Natomiast taki motyl pokonuje dystanse 5-10 kilometrów. Zatem ten bukszpan zarówno dla nas jest tutaj trudny i oczywiście jest zjadany, ale i dookoła wszędzie nasi znajomi mają problem właśnie z ćmą bukszpanową. Zatem bardzo ważne jest stosowanie oprysków naturalnych systematycznie, żeby wyeliminować szkodnika i spowodować, że nasze bukszpany odżyją i zregenerują się, ponieważ one są tak drapieżne, te larwy, i tak żarłoczne, że zjadają niemalże wszystko i pozostają tylko szkieleciki. Zatem stosujemy opryski i staramy się o nie zadbać. W opryskiwaczu przygotowałem litr wody. Pora na preparat. Delikatnie go otwieram. Obserwuję, co jest we wnętrzu. Jest miarka, bardzo istotna rzecz, i oczywiście preparat. Patrzę, jakie proporcje powinienem zachować według zalecenia 7 ml środka na 1 litr wody. Litr wody przygotowany. Oczywiście zakładam rękawiczki. Staram się mądrze otworzyć opakowanie. Jest. Następnie patrzę na miarkę. 7 ml to dolna część. Jest przygotowana forma. Następnie odkręcam opryskiwacz. Wlewam odmierzoną ściśle według instrukcji ilość. Porządnie trzeba zakręcić. Oczywiście pomieszać. Z wodą się połączy. I następnie równomiernie pokryć aktywną substancją dokładnie nasz bukszpan. Pamiętajcie proszę, aby oprysk wykonać w bezchmurny, bezwietrzny dzień. Produkt przeznaczony do ochrony krzewów bukszpanu. Działa powierzchniowo fizycznie i kontaktowo. Zwalcza jaja, larwy i dorosłe osobniki. Pierwsze efekty widoczne już po 24 godzinach. Szybki i skuteczny efekt ochrony przed szkodnikami do stosowania w ogrodzie. Gdy w naszym ogrodzie pojawią się szkodniki, takie jak mączliki, przędziorki, wełnowce, różne gąsienice, a także na liliach, szczególnie poskrzypka liliowa, stosujemy preparaty w formie koncentratu. W zależności od liczby szkodników możemy użyć opakowania o pojemności 20, 60 lub 100 ml.
Ja patrzę, na tej naparstnicy pojawiła się mszyca. To bardzo ciekawy owad z rzędu pluskwiaków. Interesujące jest to, że pojawiła się już blisko 300 milionów lat temu. Owad ma ssąco gryzący charakter, bo wkłuwa się w tkanki i wysysa soki. Zatem jest niebezpieczna w dużej ilości, ponieważ powoduje przede wszystkim to, że podczas jej żerowania powstają grzyby sadzakowe, bo ta spadź, która tworzy się na liściach, jest bardzo niepokojąca dla roślin. Ciekawe jest również to, że jest ścisła zależność i symbioza pomiędzy mszycami a mrówkami. Mrówki traktują te przede wszystkim mszyce jako cenne źródło cukru i ważnych składników odżywczych. Ja widzę, że na naparstnicy mszyca się pojawiła, a zatem mam już przygotowany preparat i warto by było delikatnie opryskać już przygotowaną mieszaniną. Czekam, aż mszycy już nie będzie, a naparstnice pokażą wyjątkowy swój urok. By mieć piękne i zdrowe rośliny, musimy czasem pomóc naturze. Działajmy więc szybko i wybierajmy skuteczne produkty. Dla tych, którzy wolą gotowe rozwiązania, mamy Polysect Naturen w sprayu. Wystarczy założyć rękawiczki, przekręcić, spryskać i gotowe. Środek skuteczny wobec powszechnie występujących i uciążliwych szkodników w uprawie roślin ozdobnych. Zwalcza mszyce, przędziorki, mączliki, miseczniki, tarczniki, wełnowce, gąsienice motyli i poskrzypki liliowe. Kochani, na koniec chciałbym Was zaprosić do naszego newslettera, gdzie co miesiąc daję porady, jak dbać o te nasze kochane, wyjątkowe i fantastyczne rośliny. Do zobaczenia.